Takie olbrzymie ściągawki ze wszystkimi symbolami, złoty chłopak, a czemu złoty? Bo sika w galoty. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez tajemnic. A w tym odcinku gra Fort od wydawnictwa Portal Games. Jest to gra od dwóch do czterech graczy, od dwudziestu do czterdziestu minut oraz od dziesiątego roku życia. Jest to gra oparta na mechanice budowania talii. Jesteś dzieciakiem i jak wiele z nich chcesz powiększyć grono przyjaciół, wszamać pizzę, dorwać się do zabawek i zbudować najlepszy fort. Dobierając i zagrywając karty będziesz wykonywać akcje w swojej turze, ale twoje karty pozwolą ci również kopiować akcje innych graczy w innych turach. Co wybierzesz, swoją ścieżkę czy naśladowanie innych dzieciaków? Pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę, krótkie intro i zaczynamy. Ilustracja na wieku przedstawia grono dzieciaków, w które się wcielimy, oraz napis Fort stworzony ze wszystkiego, co udało nam się znaleźć na podwórku, a po szacie graficznej widać, że ręce maczała w niej ta sama osoba odpowiedzialna za ilustrację w grze Root. Instrukcja z krótkim wprowadzeniem. Mamy dwa warianty, podstawowy oraz zaawansowany. Duża, wyraźna czcionka. Opisane wszystkie akcje oraz symbole. A propos wzmianki o Roocie, a na ostatniej stronie mamy opisane różne bonusy. Cała instrukcja to szesnaście stron. Tor zwycięstwa, na którym zaznaczamy swoje punkty. Kończymy grę, gdy któryś z graczy osiągnie dwadzieścia pięć punktów, albo gdy któryś z graczy osiągnie piąty poziom fortu, albo wyczerpie się talia parku. Gruba tektura. Cztery plansze gracza. Na jej środku mamy opisane podsumowanie tury. Jest ona dwuwarstwowa, dzięki czemu mamy wyżłobienia na żetony, a konkretnie na graty, zabawki oraz pizzę, miejsce w plecaku oraz poziom fortu. Oraz z tyłu opisani najlepsi przyjaciele gracza zielonego, a są to As oraz Iskra. Gracz żółty, no, podobny do pewnego polityka, najlepszy przyjaciel Kolo oraz Rudy. Gracz pomarańczowy, który przyjaźni się z Bilonem oraz Pchełką. Oraz gracz czerwony. Widać, że chłopak lubi sporty ekstremalne, a najlepszymi jego przyjaciółmi to Rolo oraz Strzałka.
Cztery karty pomocy, takie olbrzymie ściągawki ze wszystkimi symbolami, a mamy takie jak pistolet na wodę, deskorolka, łopata, klej, korona, książka czy moneta, znaczki, modyfikatory oraz akcje. Zadowalająca grubość kartonu, czasami dostawaliśmy karty pomocy na zwykłej kartce, a tutaj trzeba pochwalić za jakość. Drewniane znaczniki, drewniany znacznik pizzy, mamy takich trzydzieści, znaczniki zabawek, znaczniki punktacji, dla każdego gracza oczywiście, plastikowa wypraska trzymająca wszystko w ryzach oraz oczywiście karty. Tak oto prezentuje się rewers. Karty bardzo przyjemne w dotyku, dobrej jakości, a są to karty dzieciaków. W lewym górnym rogu mamy symbol karty, tutaj akurat mamy monetę, która jest jokerem. Ogólnie mamy sześć różnych symboli. U góry akcja publiczna, akcja prywatna, odznaka najlepszego przyjaciela oraz oczywiście ksywka. Także mamy asa, iskrę, rudego, kolo, strzałkę, rolo, pchełkę, bilona, wodogrzmoty, burza, w sumie burza jest nawet podwójnie, buźka, kraksa, szefunio, panki, kicia, kropka, grosik, śmieszek, majster klajster, lepi klej, krecha, słodki groszek, no tak, zawsze w każdej ekipie jest jakaś gwiazda, duch, książę, mini, złoty chłopak, a czemu złoty? Bosika w galoty, bliźniaki kluski, łata, kucharz, kapitan, Einstein, doktorka, kostek, kurzawa, ćwiek, bracia rakieciarze, szybki Bill, szama, no z tym się mogę utożsamić, mruwa, pędzi wiatr, piorun, krety, żuk, sierżant, lewuska, skaut, łosiu, no nie powiem, ciekawa ksywka, wrzut oraz robal.
Są jeszcze małe karty. Karty zmyślonych zasad. Świnka skarbonka. Na koniec gry otrzymujesz jeden punkt za każdą posiadaną zabawkę. Pizza party. Na koniec gry otrzymujesz jeden punkt za każdą posiadaną pizzę. Całkiem logiczne. Tajna skrytka. Otrzymujesz jeden punkt za każdy zasób w twoim plecaku. Popularność. Jeden punkt za każdą kartę w twojej czatowni. Dmuchany pałac. Jeden punkt za każdą posiadaną koronę. Laboratorium mazi. Jeden punkt za każdą posiadaną książkę. Minimalizm. Otrzymujesz aż osiem punktów, jeśli poziom twojego fortu wynosi dokładnie dwa. Piżama party. Otrzymujesz osiem punktów, jeżeli masz najwięcej kart. Przy remisie otrzymujesz cztery. Bransoletka przyjaźni. Jeden punkt za każdy z sześciu symboli, który posiadasz, z wyjątkiem Jokera. Jeśli masz wszystkie sześć symboli, otrzymujesz dodatkowo jeden punkt. Samotnik. pięć punktów, jeśli nie masz najlepszych przyjaciół. Wielkie plany. jeden punkt za każdą posiadaną akcję poziom fortu. Karty bonusów. Papugowanie. Podczas naśladowania możesz odrzucić do dwóch kart, używając ich pasujących symboli. Łapówka. W swojej turze, gdy dodajesz karty z ręki do swojej czatowni, możesz dodać do swojej czatowni kartę z parku, stali parku albo z dowolnych podwórek. Rozruba. Po tym jak wszyscy rywale zakończą naśladowanie lub zrezygnują z niego, zamiast naśladować publiczną akcję możesz wyrzucić tę kartę, by wyrzucić zagraną kartę lidera. Impreza urodzinowa. W swojej turze po fazie werbunku możesz zwerbować kolejną kartę z talii parku lub z parku. Powtórka. Po zakończeniu zagrywania karty i naśladowaniu przez rywali możesz wyrzucić tę kartę, by zagrać kolejną kartę. Plecak X X L. Twój plecak może pomieścić dwa dodatkowe zasoby. Recykling. W dowolnym momencie swojej tury możesz wyrzucić tę kartę, aby dodać na rękę kartę ze swojego stosu kart odrzuconych. Lepkie palce. W swojej turze, kiedy używasz tej akcji, możesz wziąć zasoby ze wspólnej puli zamiast ze swoich gratów. Zrób to sam. W swojej turze zamiast zagrywać kartę, możesz wyrzucić tę kartę, by podnieść poziom fortu, płacąc o jeden zasób więcej. Karta rzeźba z makaronu. Po dobraniu tej karty dokończcie rundę, a następnie zakończcie grę. Na koniec gry zdobywasz cztery punkty. I ostatnia karta pierwszego gracza. I to już cała zawartość, czas na podsumowanie. Niewielkie pudło, a w środku gra jakości premium. Jeżeli ktoś bardzo polubił ilustracje z gry Root, oczywiście również tutaj będzie bardzo zadowolony. Dwuwarstwowe planszetki graczy, dzięki którym znaczniki są na swoim miejscu, insert spełniający swoją rolę, zmieszczą się również do niego karty w koszulkach, chociaż w tym wypadku akurat nie trzeba tego robić, ponieważ karty są wysokiej jakości, bardzo przyjemne w dotyku, drewienka bardzo malutkie, trzeba mieć sprawne rączki. I to już wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzu, czy zbudowaliście już swój fort i jak gra przyjęła się w waszym gronie, a jeżeli ten film ci się podobał, pamiętaj o pozostawieniu polubienia oraz subskrypcji, aby być na bieżąco z grami planszowymi. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.